Yo, yo, yo! Dzisiaj będziemy recenzować toster. Okej, więc zacznijmy od podstaw. Toster to jest taki specjalny telefon, który pozwala ci upiec wszystko, co chcesz. Tak, piecze to w temperaturze to yy, w temperaturze czterdziestu tysięcy biliardów stopni. Podobno tak słyszałem i tak sądzę. Yy, więc tak. Czy, ale tam ma, ma takie ważne bardzo pytanie. Czy aby na pewno możecie w nim spalić wszystko, stostować wszystko? Otóż okazuje się, że tostery kłamią. Tak, one kłamią straszliwie. Nie można im ufać. Więc kiedyś było tak, że jeden toster mi powiedział: ej, włóż mi rękę. No ja włożyłem tam rękę, no co się stało? No otóż nic się nie stało, po prostu się zepsuł. Więc myślę, że ten produkt jest albo wadliwy, albo okropnie zrobiony, albo po prostu kłamie. Nie może tak być, że można, mówi, że można upiec wszystko, a nie można upiec wszystkiego. Na przykład nie można upiec ręki. Co to ma być? Kiedyś tam włożyłem rybę i co się stało z tą rybą? No nic, zdechła! Nie upiekła się w ogóle, tylko zdechła, była ciepła i gorąca, więc uważam osobiście, że ten produkt jest po prostu zepsuty i kłamliwy. Właśnie dlatego staję mu, zawyżam ranking z jedenastu i pół do miliona, aby zadeklarować, jak okropnym jest produktem toster. Więc to są jego wszystkie najgorsze wady. Z takich innych wad to jest po prostu jest, e, wyjątkowo, e, wygląda jak PlayStation pięć, więc myślę, że jest e, wyjątkowo brzydki. E, no, tak, poza tym to nie lubię tego, jaki on jest taki klasyczny. Wolałbym jednak, żeby tostery były jakieś takie fajne, a tostery są po prostu y, Minecraftem z dziurami. Tam się wkłada chleb przeważnie, chociaż tam można, nie wiem, włożyć kota czy coś takiego. Chociaż nie polecam, przez tak to jest kłamliwe i mówią, że można wszystko, a nie można wszystkiego, więc dlatego daję temu produktowi minus dwa na biliard. Tak, tyle mu daję temu produktowi. <clears throat> Ale przestańmy go trochę Przestańmy go trochę hejtować. E, Powiedzmy teraz trochę, co mi się podoba w tosterze. Ogólnie jedyną dobrą rzeczą jest to, że on ma dwa dziury, dwa dziury ma, więc przez to możecie tam wkładać aż dwa chleby, aż dwie ręce. Możecie po prostu wszystko w parach tam upiec. Więc e, myślę, że to skraca czas oczekiwania na pieczenie e, dwukrotnie. To na pewno, tego jestem pewien. E, natomiast e, bardzo nie polecałbym wkładać w toster plastiku, ani tym bardziej żadnej stali, ponieważ no kiedyś y, jakieś dziecko sobie tam włożyło widelec w toster i zdechło, więc no wiadomo, nie polecałbym, przy... ale mówią, że wszystko, a nie, nie można wszystkiego, widzicie, po prostu toster to jest takie kłamliwe urządzenie, ale mieliśmy przestać go hejtować. Więc co mi się jeszcze podoba, oprócz tego, że ma aż dwie dziury, to, że jest, niektóre przynajmniej są bezprzewodowe, więc możecie sobie tak rzucić w jakiegoś człowieka tosterem, on się automatycznie upiecze. Yy, no i właśnie, właśnie tak, yy, ale jeżeli masz toster z kablem, to jesteś po prostu luzerem, po prostu masz okropne życie w biedaku. Bo jak można mieć w ogóle toster przewodowy, na przykład taki jak ja mam, no bitch please, co to ma być? W każdym razie, yy, to by było tyle z recenzji tostera. Czy ja polecam ten produkt? Absolutnie nie. Polecam obejrzeć inne recenzje, ostatnio recenzowałem wieżę Eiffla, yy, więc możecie zostawić dislike'a.